Witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim krótkim wstępie przed odcinkiem z czasu na hardcora. Serdecznie wam dziękuję za pięć tysięcy oddanych subskrypcji na mój kanał. To wielkie osiągnięcie w tak krótkim czasie. Więcej świętowania, jak i podziękowań dla was znajdziecie w odcinku specjalnym, który już niebawem pojawi się na moim kanale. To wszystko z mojej strony i zapraszam na kolejny odcinek Czasu na Hardcora. Żegnajcie. Witam was wszystkich w nowym odcinku z serii Czas na Hardcora. Ehm, niestety Fraps nie nagrywał mi dźwięku. Ehm, no i pewna część nie została nagrana. O, fajnie, <laughs> wioska N P C. E, I spora część nie została nagrana, ale właściwie tylko tam podróżowałem, bo chciałem gdzie indziej ogólnie zamieszkać. No i cóż, dotarłem w takie miejsce. E, a teraz ku moim oczom ukazała się wioska N P C i myślę, że e, tutaj możemy swo-, swobodnie, e, plądrować to wszystko. Jedzonka trochę będzie, a przy okazji możemy tutaj zamieszkać. Myślę, że, e, te hipcie nie będą miały tutaj żadnych zastrzeżeń do tego, abyśmy mogli tutaj zamieszkać. Eee, o. Więc cóż, pasuje. Poczekamy, aż tutaj troszkę urośnie to wszystko. Hmm, a ja pomyślę, gdzie tutaj mogę się wprowadzić. Najlepiej w największym domku. Ale to tak na chwilę obecną, bo później oczywiście, e, sam zbuduję dom. No myślę, że tutaj jest wystarczająco miejsca. A ty, kolego, no nie chcę cię tutaj ubijać, ale z racji swojej mógłbyś opuścić mój dom. Dobra. E, a, to też. No dobra. Albo cóż, będziesz moim gościem, zostawię cię przy życiu. Hmm. No teraz e, głupia sprawa. W jeden zero nie możemy zbierać tych szyb, a szkoda. Hmm, no cóż, piecyk też sobie tutaj postawmy. E, później jakoś to ładnie zagospodarujemy. Łóżeczko. Myślę, że tutaj może sobie stać. Gdzieś tutaj. Dobra. A ciebie troszkę w tą stronę przesuniemy. Ok. I cóż, węgiel tutaj wsadzimy, to jest ten. Dobra, przepalmy w takim razie tutaj mięsko. Mm. O, i zrobimy już wiem co. Zupki. Się na pewno przydadzą, bo już e, częściowo głodna. Głodny jestem, głodna moja postać jest. E, jeszcze, o, jest skrzynka.
Dobra. Albo może ją przestawię i dam na drugą stronę i od razu zrobimy podwójną skrzynkę. Hop. Dobra. I teraz poupychajmy te wszystkie graty. Później się weźmie te najpotrzebniejsze rzeczy. Szkła mam już trochę, bo przy okazji tam e, zebrałem trochę piasku. Mm, I już od razu przetopiłem. Tutaj już, dobra, mamy mięsko. E, zabierzmy trochę ze sobą. I cóż, yy, jeszcze mogłem trochę kobla wziąć. Byśmy zbudowali... O, ale fajna góra. E, I tutaj gdzieś zbudujemy taki budynek, który będzie, mm, powiedzmy, kopalnią. No, tu jest fajna droga, więc... No i łopaty nie wziąłem. Ale cóż, ręką nie najgorzej. O, są krówki idealnie. Patrzcie, będziemy mieli już zbroję. Przynajmniej jakąś część zbroi. Ale już słońce zachodzi, więc a, na dziś jeszcze sobie odpuśćmy. Pójdźmy spać. A, i pochodnie nie wstawiłem, a chyba nie mam. Szybko się ściemnia, muszę przyznać. Nie, nie mam pochodni, dobra. Tutaj trochę tych. A nie wiem, czemu to w crafting table robię. No ale cóż, dobra. A i dobra, jest to krowie mięso. Też sporo życia potrafi przywrócić. Dobra, tyle chyba wystarczy. Tu jeszcze, dobra. W razie czego jakby miało nas coś zaatakować. Nie, jest ok. E, trzeba coś zjeść. Dobra. Okej. Skórę odłóżmy. A, jeszcze łopaty bym znowu zapomniał. Mam jeszcze. I zrobimy taką kopalnię. Ponieważ no potrzebuję nieco surowców już niedługo. Myślę, że jakiś sobie tutaj domek zbudujemy. A tutaj będzie takie wejście. Dobra.
Po prostu myślę, że zrobię to w formie schodów, które będą szły coraz niżej, aż niemalże do bedrocka. Dobra. I na niektórych poziomach po prostu będą rozgałęzienia na boki. A i obudujmy to sobie jakoś, żeby tutaj żaden z potworów nam się nie pchał. I pójdę po szkło, bo trzeba zrobić szklany dach, aby w dzień tam było w miarę widno. Bo do końca tam światło nie będzie się dostawać, ale zawsze coś. Dobra, trochę więcej jednak tego kobla potrzebuję. Tego wezmę cały stack i przy okazji e, także zabiorę ze sobą ten dirt i tam uzupełnię, bo brakuje jednego dirtu w drodze. Hmm, tu zresztą też jakoś to dziwnie się wygenerowało. I... Dobra. No i zróbmy tak i tutaj będzie pojedyncze wejście. Jak widzicie, nic szczególnego. Ma być tylko zwykłe zejście, więc tutaj do estetyki tego pomieszczenia się nie będę przykładał. Dobra. I czy tutaj tak da radę, myślę, swobodnie przejść. W tym razie tutaj już wstawmy szkło. O, idealnie dostęp do morza jest. Więc fajne umiejscowienie tej wioski. Okej. Łopata jest. No i myślę, że już... Oj, zepsuła się. Myślę, że już możemy dzisiaj również powalczyć, jak nadejdzie noc. Kilka potworków pozabijamy. Bo cóż, co to za tryb hardcore bez walki. No ale cóż, tak to jest chociażby w grach R P G. Też na samym początku zazwyczaj unikamy walki, dopiero jak nasza postać stopniowo się będzie rozwijać, wtedy możemy walczyć z coraz to silniejszymi potworami. I tutaj mamy coś podobnego.
To cóż, e, troszkę tutaj pokopię, posiedzę, a potem e, ponownie wytoruj życie. Dobra, słuchajcie, skończyłem kopanie. Jak na razie znalazłem tam tylko węgiel e, i podwodne jakieś jeziorko. E, no ale cóż, słońce zachodzi, czyli tak jak wam wspominałem, czas teraz na element walki. E, odpowiednio się tylko przygotuję. Właściwie będzie mi potrzebny miecz żelazny i troszkę jedzonka. Myślę, że no to jak na razie starczy. Z hełmu nie chcę zrobić, a, ponieważ nie jest to dla mnie najlepsza zbroja. Wolę zupełnie co innego. No i dobra. Ruszajmy, co tutaj mamy? Tam jest krowa, o, creepery, które sobie na razie odpuścimy, ale... Hmm, no co tutaj jeszcze mamy? O, zombie, zombie. Zombie może być. Troszkę rotten flesha będzie. Dobra. Tutaj są krówki. Tutaj się na pewno wybiorę, ponieważ zależy mi na skórze. Ta zbroja jest bardzo cennym elementem każdego wojownika. Okej. Ale sporo tutaj prosiaków się zespawnowało. A dziwne, nie wiem, może na tych terenach akurat e, sporo zwierząt się spawnuje. O, jest pająk, nie zauważyłem. Jest taki mały, że skrył się w tej trawie. O, creeper. Już mnie zauważył zielony ludek. Z szarży muszę je brać. Ile wy macie życia? No. Eee. Najgorzej jak chmara potworów się rzuci. Wtedy najczęściej ogarnąć taką sytuację. Ale gdy są to pojedyncze jednostki, wtedy jakoś łatwiej opanować całą sytuację.
O nie, szkielety. Najgorszy potwór, ponieważ walczy na dystans i dopiero w zbroi będę mógł z nim walczyć. Albo przynajmniej będę musiał posiadać jakiś łuk. Okej. Tutaj już widzę wszystko urosło, więc mogę to powoli już zbierać. Ale to jeszcze chwila poczekam, może jak wszystko urośnie i za jednym razem to zbiorę, ale sporo tego, kurde. O, są krówki, ale przy nich creeper. Więc najpierw z nim się muszę uporać. O kurde. Dobra, wybuch tam, trudno. Już mnie szkielet zauważył. Dobra, zmykam do domciu na chwilę obecną. Walki jak na chwilę obecną starczy. Okej. Okay. Trzeba jeszcze coś zjeść. No. I co? Chyba na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do komentowania, jak i e, oceny tego filmu. No i cóż, widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. A Was zapraszam również na moje poprzednie produkcje, które równie były e, podobnie ciekawe jak te, które mam okazję kręcić teraz. Dobra, na zakończenie jeszcze tego creepera rozwalimy. I cóż, do zobaczenia.